A więc siemano, witajcie, z tej strony Ryszard. Witam was w kolejnym odcinku z serii Podkarpacki Rolnik. W dzisiejszym odcinku, no na razie takich planów za dużo nie mam. Zobaczymy, co tutaj się będzie działo w ogóle. Tutaj jak widzicie, moje maszyny stoją. Mam tutaj nasiona. O, sąsiad, co to sąsiad przy... O Boże, jaką furę se kupił.
Siema, sąsiad.
Siema. Siema, co to chłopie za furę masz? Skąd żeś to wziął?
A, wypożyczyłem.
Dobra, a co jest?
Sąsiad, słuchaj, bo pomógłbyś mi w orce.
No dobra, bo w sumie to ja już wiesz, po nawozach jestem, to mogę ci pomóc, no.
No, tam kawałeczek do zaorania koło domku. Słuchaj, wsiadaj do auta, to ci pokażę, o co chodzi.
Ty weź, wyjdź i wejdź, bo tak trochę cię ścięło. O, elegancko. To tu z przodu ładować się?
Dobra, po pijanemu. A, dawaj, o, elegancko.
O, dobra. Dawaj, tu tylko ja ci będę patrzył, czy nic tam nie jedzie. Czekaj, bo tu jadą dwa auta. Dobra, rura.
Patrz, panie, to ma kuni.
Ale tam <laughs> chłopie gazem trzepiesz. Daj mu tam, gazu tam, weź mu wyprzedź tego. Tylko żeby tu czasem gdzieś w fosie nie wylądowali. Tam uważaj, bo <laughs> O Jezu! A, sąsiad wszystko pod kontrolą ma, skubany. Tak widzicie moje pokosy?
O, o.
Moje pokosy są tam. <laughs> Kurde. I co, tutaj?
O, tutaj ten kawałeczek będziemy orać. No.
A to ten, co my wczoraj gadali, nie? O tym kawałku, co tu mówiłeś.
Ta, ta.
To dobra, to czekaj, to odwieziesz mnie, czy?
Przeoramy to. Ugór to. Sąsiad, odwiozę cię.
A dobra, to ja wsiadam już, kurde.
A, wsiadaj.
Nie będę z buta szedł, to wiesz. Dobra, dawaj tam. Czekaj, bo tu Stachu idzie, kurde, mać nie patrzy. <laughs> Dobra. Stówę już lecisz?
No i takie życie. Gdzie tam, panie kochany?
No. Dobra.
No, to co, sąsiad, przyjedziesz ciawaczkiem?
Jo, przyjadę, czekaj, to ja wysiadam.
Przyjedziesz się, dobra, to ja odpalam zetura i widzimy się na polu.
Dobra. To tam się trzymaj. Tylko uważaj tym autem, żebyś tam gdzieś w fosie nie wylądował czasem.
Gdzie kurde, znowu nowe auto ma, nowy... Najpierw nowy traktor, później nowe auto. Skąd ona to pieniądze bierze? A to już wiadomo, tam pewnie jakieś szachrajstwa. Złodzieje, takie sprawy, to <laughs> przekręty. Ja tu 30 mam, patrz, jaki zestawem pięknym jadę, kurde. Sąsiad się zdziwi. Także on tam nowy pług ma, trójkę chyba. Zagonówkę. Ja też mam, tylko że dwójkę. Ale to tam, on ma większy rozstaw skip, to kurde. Pójdzie ta robota szybciej. No a gdzie on tu kurna jest? Na gospie? Dobra, jedzie. O, jedzie sąsiad. <clears throat> Halo, słychać mnie?
O, siema, siema, słuchać.
To dawaj, jak to będziemy orać?
No tutaj, wiesz, do tego ogrodzenia tam. Jakieś fajne pole tu wyjdzie.
To weź tu zacznij.
Czekaj, sąsiad, bo tutaj coś się... O. Jaki sąsiad? O, jedziemy z tematem.
Dobra. Dobra, ile tam? Kurde, ale tu idzie, nie?
O, takie małe pole będzie.
Dobra.
O. Na ziemniaczki czy na coś?
No, w sam raz, nie? Dobra, bo tu trochę...
Trochę po łące pojadę, ale tam się nie obrazisz.
Gdzie to jest? Tu będzie ta łąka i tak do orania, bo to...
Sąsiad, światła wyłącz, bo po coś na polu.
O kurde, faktycznie. Dobra. Jedziemy. O, czekaj, bo za duży bieg chyba włączyłem. Trochę muszę zwolnić. O kurde, mijaka zrobiłem. Kurna dziot. Dobra. Także ja tutaj sobie ten porom i ten, i coś pojadę, nie wiem, coś do siebie robić tam, zobaczę, pojedziemy zobaczyć jak tam nasze zboża wyglądają. A ty dzisiaj coś planujesz jeszcze?
No, chcę to talerzować, bo z agregatem przejechać.
No.
I co? I pod ziemniaczki będziemy, nie? Będziemy sadzić, ale to jeszcze trochę.
Czekaj, to weź ten, weź, albo dobra, w następnym przejeździe zrobimy te jakieś zdjęcie, byśmy zrobili coś tego tam, do albumu byś <laughs> wkleili tam.
Dobra, dobra.
Dobra, jedź pierwszy tam, ja tu poczekam. Ja, tam długimi ci przyświeciłem trochę.
O, oślepiło mnie.
Kurde, coś mi to pług mi trochę zapycha, nie chcę orać. Jakieś dziury tu, kurde, chyba tu dziki były w nocy. Bo trochę tu takie dziury się porobiły. O, dobra, tutaj będziemy robić te zdjęcia, nie? O. Dobra, to tu podlejdę. O, we tam gdzieś. Stajesz tu, czy nie będziesz stawał? O. Gitara. Cyk. Czekaj, jeszcze od tyłu takie zrobię, żeby te...
Może tu, sąsiad. Gdzie od tyłu? Co my jesteś od tyłu?
Nie, te... O, dobra, tu... Chociaż tu drzewo przeszkadza trochę. Trzeba chyba do przodu trochę.
Gdzie ty, sąsiad? Tu chodź, o.
Gdzie?
Tam stań, za ciapkiem.
A, no tu, o tak o. O, tak o, no.
O.
O, luks. Gitara. Dobra, oramy dalej, bo tu kurde nie ma czasu. Jest, wszystko ci później na tym. Na Messengerze ci wyślę.
Dobra, dobra, Messengerę, dobra.
O, czekaj, bo tu trochę w pług ci wjechałem, a <laughs> za duży bieg znowu włączyłem, bo to wiesz, skrzynia taka szybka, to kurde mać. O.
Nie wyjeżdżamy na drogę, żeby syfu nie wyrzucać.
Ta, ły. O. <laughs> Ale dostał pługiem chłop. W głowę.
A, o, lubi.
<laughs> Dzwoń po policję, znaczy się po pogotowie.
Sam się wyleczy.
Ta, pewnie do sklepu idzie jak zwykle. Co rano chodzi.
Ta, idzie się nachlać się idzie.
Ta, on to nie będzie pamiętał, że pługiem dostał po kilku minutach. Ale to i kurde idzie, nie? Robotka.
O, sąsiad, bo przestawię płot sobie.
<laughs> Ale co tu będziesz? Coś tu będziesz chciał? Później czy?
Ziemniaczki, ziemniaczki.
A, dziś będziesz sadził ziemioki?
Będę sadził, no.
No, to na wykopki to wiesz.
Już zamówiłem. Już z centrali zamówiłem ziemniaczki, że przyjadą.
No, to na wykopki to wiesz, tam możesz dzwonić, tam weźmiemy jeszcze tego. Stacha zadzwonimy. Może przyjedzie.
O, Stacha też możemy wziąć.
Stachu by przyjechał, kurde. I by my zbierali by my, nie?
Jaki sąsiad?
A, czekaj, no to dobra, to jeszcze na raz chyba, nie? Ty weźmiesz, ja wezmę i po robocie.
Kurde, widzę, kury tam glaczą. Pewnie już chcą jeść.
O, jajeczka tam znoszą.
Jo, no to git, to dobrze. U mnie jeszcze kur nie ma, bo to jeszcze nie miałem okazji kupić. To czekaj, to
A to przyjedź sąsiad, to ci...
poprzeczniaki sobie już zrobisz, nie? O kurde.
Przyjedź sąsiad. Przyjedź sąsiad, to ci jajeczka dam.
To tam na razie jeszcze paleta z tym stoi. Dobra, to co? To ja jadę, nie? To w sumie już roboty nie ma dla mnie.
Ta, dzięki sąsiad. Dzięki, dzięki sąsiad za pomoc.
No, na razie. Czym się tam, dobra. Także patrzcie, tu takie pokosy, to nie wiem, jak to będziemy prasować. To prasa się będzie zapychać, kurde, co kilka sekund. Jak myślisz, jak to będziemy prasować?
O panie, będzie co robić.
Jak chcesz, to będziesz sobie mógł trochę wziąć tej trawy, bo tu ja tego wszystkiego moje krowy tam nie zjedzą. Ja na razie będę kupował ze dwie krowy tylko. Tam nie wiem kiedy.
Dobra, dobra, to tam się dogadamy.
Tylko nie wiadomo, czy on tu przyjedzie w tym, chyba kwadratowymi to on będzie prasował na razie.
Ta, mam Stacha tam, on ma sipę.
No, Stachu przyjedzie, sprasuje.
To da spokojnie.
Tam elegancko będzie wszystko luks. Dobra, ja tu sobie cofnę. Pług odstawię. I co? Dobra. Zobaczymy ten, pójdziemy się przejść, zobaczymy, jak tam nasze pola wyglądają. Także tutaj mam jedno pole. No dosyć trochę takie nawet, to trochę górzyste. Trochę tutaj górzyste, ale dobra, także idziemy jeszcze. Przejdziemy się tutaj jeszcze raz. Jedzie sąsiad. O Jezu, uważaj! O Boże, jak poszedł! <laughs> Patrz, gdzie on, ciekawe, gdzie on jedzie. A, pewnie do Castoramy pewnie jechał, bo tam potrzeba było jakieś meble z Castoramy, to pojechał do Castoramy, kurde. Dobra, także tutaj mamy drugie pole nasze. I tam jeszcze są takie dwa malutkie kawałeczki, to ten... No niby malutkie, o tutaj jest jedno. Tam mam jedno. Jedno pole. O Boże, co on to?
Siema, sąsiad!
O Boże, uważaj. No patrz, co szatan. A, przyhamował. Kurde. To jest jednak wariat. Dobra. I tutaj jeszcze mamy tą łączkę naszą. Dobry. No. Tutaj, kurde, jakie hałdy wywaliło. <laughs> Kurde, jedzie znowu.
O, sąsiad!
Gdzie ty tak jeździsz? Przepalasz tego pick-upa?
Nie, po meble, wiesz, ale zapomnieli mi dać jeszcze tych gwoździków.
A, no to dobra.
Jedziesz ze mną się przejechać, chodź.
A dobra, jadę tam, co tam. Dawaj, rura tam. Zobaczymy, ile ten twój wyciska V-Maxa.
A, panie, tak 120.
A kurde. To dawaj, polecimy tu? Są tu jakieś te policje stoją, czy nie?
O.
O, trochę tu rzuca gdzieś widzę.
Po piwku trochę już jestem.
O! <laughs> No. Ty, ja zaraz wysiadam, nie? Bo się boję. O kurde, tu popatrz, jakiś chyba skub jakiś, nie? Jakiś ten.
A, tu wiesz, syn z tym.
Belki jakieś, kurde.
Taka starodawna Castorama, wiesz o co chodzi.
No, dobra.
Czekaj, sąsiad, ja pójdę po te gwoździki.
No dobra, dobra.
Dobry, ja te gwoździki. Dzięki, widzenia. Sąsiad!
Słucham?
Sąsiad!
O!
Sąsiad! Oddaj rower!
Boże.
Uciekł z miejsca zdarzenia. No nie, pogięty pick-up wypożyczony. Ukradł mi.
Kurde, pojechał? Kurde, trzeba będzie się zachować w krzokach. O, jedzie, kurde. O Boże, <laughs> zobaczył mnie. No, uciekam do chałupy, idę, kurde, się zamknę.
Sąsiad!
Tu nie, nie ma wjazdu. Kurde, szybko do chałupy. Zamykaj drzwi, kurna. O. O Boże, przejechał. Gdzie on tu pojechał? Zobaczymy zaraz, gdzie on tu pojechał, kurde.
O, jakiś Citroen. Volkswagen.
Siema, sąsiad!
<gasps> O kurde! <laughs> Jakim cudem? Gdzieś ty był?
Nie ma wyjścia, sąsiad, nie ma! Co robiłeś?
Halina! Dawaj młotek! Panie, wypadł, proszę mi opuścić moją posesję. Proszę mnie wypuścić. O, dobra, dziękuję.
Chodź tu pan, chodź tu pan, chodź tu pan. Klepie pan to teraz.
Panie, co pan tu, co tu, gdzie pan to, tu, o, luks, czekaj, to ja może coś poszukam w garażu. Czekaj, co by tu, a, kurde, mać, nie mam żadnego młotka nie mam, kurde.
Kapcia panu spalę.
O kurde, ale tutaj laczka pali, pa. Panie, nie mam żadnych narzędzi, nie mam młotka.
Otwórz pan bramę.
Czekaj pan, o. Zaraz będziemy ten, tu, o. Proszę tam na te, na...
Czekaj, jeszcze miałem zapasowe klucze, jeszcze miałem to.
O. Tam beczkę na ogórki masz, pan. <laughs> No patrzcie.
Dobra, dobra.
O, dobra, ja zamykam bramę, nara. O Boże, beczkę mi...
Sąsiad!
O, i gitara, widzicie? Beczkę ma z powrotem.
Dobra, bierzemy ich, pyk. O Jezu!
Patrzcie, co szatan. Tak, bierze. Dwóch na ciągłej, na trzy, o Boże. <laughs> Boże, gdzie on tu pojechał? O, dobra, jest. O, <laughs> jak zawinął. Kurde, nic nie widzę, gdzie on. Boże, ja z nim już więcej nie jadę, nie?
I tym miłym akcentem dziękujemy Państwu za odcinek.
Dokładnie.
Żegna się Andrzejek.
I Ryszard. Także na razie.
Piszcie w komentarzach, co chcecie, żebyśmy dalej robili. Trzymajcie się.
Siema.